Siemandero, ruszamy z nowym formatem, czyli jak widać tutaj mamy kamerkę z moim, kurde, może szpetnym, może i nie, ryjem. Lecimy sobie trasę ze Zbakowa Dolnego na, powiedzmy, na Siciny sobie polecimy tą nową trasą na fikcyjnej Polsce. Mam nadzieję, że ogólnie moja transmisja nie zostanie zakłócona jakimś telefonem albo czymś w tym stylu, bo ogólnie korzystam póki co z kamery z telefonu. Wiadomo, żeby
Ale ile on ma followersów na Instagramie?
nie robić sobie jakichś tam, powiedzmy, zbędnych kosztów, jak to się nie przyjmie.
I mega się już nie mogę doczekać.
No i co? No lecimy. Lecimy sobie powolutku.
Tak, trochę tak.
Zmieniłem sobie format, mówię, zmieniłem sobie program do nagrywania w ogóle, bo zainstalowałem sobie OBS-a i go skonfigurowałem.
Kampy?
Mam nadzieję, że będzie lepiej, bo trochę z tym Actionem ogólnie miałem wykupione licencję na Actiona i trochę, nie powiem, było tam zabawy z łączeniem dźwięku, z łączeniem tam filmu i tam takimi różnymi pierdołami.
Powtarzała, trzeba iść.
W OBS-ie mam to wszystko zrobione łącznie z autodakiem, także
Dzięki której wasz urlop wskoczy do...
radio się po prostu będzie ściszało, jak będę mówił. Mam nadzieję, że to będzie fajnie brzmiało, bo tak naprawdę to jest odcinek, powiedzmy, jakby testowy póki co. Zobaczymy co i jak.
W muzyce,
No i mam nadzieję, że będzie wam się podobało.
w życiu.
Chętnie też poznam waszą opinię, czy właśnie nagrywanie z kamerą bardziej wam się podoba, czy lepiej bez kamery. Uważam, że lepiej z kamerą, bo powiedzmy nawiązujemy taką interakcję ze sobą. Wy widzicie mnie i powiedzmy, że jestem bardziej wiarygodniejszy dla was. Radyjko oczywiście gra złote przeboje, no bo jakby inaczej, standardowo i niezmiennie. Od dłuższego czasu sobie słucham tego radia grając w ETS-a i ogólnie zawsze przypominają mi się słowa rodziców właśnie, jak się jeździło za dzieciaka gdzieś tam na wspólne wycieczki, to zawsze oni radyjko, a ja to zawsze byłem taki, że wyłączcie to gówno i tam ten, różne tego typu właśnie. Ja to najlepiej Energy 2000 i żeby łupało cały czas, a teraz to człowiek zmądrzał trochę, bo zawsze tak było gadane, że właśnie rodzice mi gadali, że kiedyś zobaczysz, będziesz słuchał naszych piosenek i to się naprawdę sprawdza, nie?
I to jest często też tak, że właśnie jak ja sobie jadę gdzieś w trasę, to ja sobie włączam te stare piosenki, bo jednak jest, kurde, no klimat, nie?
Autopromocja.
Mała przerwa techniczna nastąpiła, odsunąłem sobie trochę fotel, bo tak trochę miałem za blisko jakby, w sensie kamerę w grze sobie odsunąłem trochę, bo jakby była z deka za blisko. Mam nadzieję ogólnie, że wam się spodoba ten format, bo dokonałem wszelkich starań, nawet sobie zbudowałem statyw na telefon prowizoryczny z PCV-ki i kawałka drewna i 4 śrubek. Także, ale się sprawdza. Powiedzmy, kamera według mnie jest ustawiona idealnie. Fajnie, że mnie w ogóle nie prześwietla, bo kiedyś pamiętam, jak korzystałem z tej kamery, co teraz korzystam jako opentrack, to były straszne prześwietlenia i w ogóle ona jakieś ciemne te miała.
Po zdarzeniu kilku
Nie wiem, jak to nawet nazwać, jakby przestery.
Wrocławia odbywa się jednym pasem.
Wiecie, o co chodzi.
Na
No i musiałem tam ze światłem kombinować. Jak ja dałem światło, no to ja musiałem potem, kurde, kawałek białej kartki na to światło przykleić.
wypadku ranna została jedna osoba. Wypadek można objeżdżać przez węzeł Legnicki.
Także no. No ale zobaczymy, no mam nadzieję, że będzie spoko. Nagrałem już jeden odcinek wcześniej bez kamery, ale po prostu coś z dźwiękiem było strasznie takiego, nie wiem, jakby za bardzo podkręcony ten dźwięk był i nie mogłem tego wyciągnąć w programie, więc stwierdziłem, że nagramy sobie to jeszcze raz.
To jest
No wtedy nagrywałem jeszcze Actionem i Audacity. Teraz właśnie wszystko nagrywam OBS-em, także montowania trochę będzie mniej i mam nadzieję, że będzie to wszystko po prostu no, lepiej brzmiało, wyglądało i w ogóle. Ciciny chyba żeśmy przejechali ogólnie. Całkiem możliwe, nie znam topografii ogólnie tego terenu póki co. Ale pojedziemy sobie na Jędrzychowice. Pobierzemy sobie jakiś kurde towar elegancki. Jakąś, no jakaś krótka tam trasa, nie będziemy tam walić nie wiadomo gdzie. Kurwa, bo to radar był. Pieniędzy tak za dużo nie ma ogólnie, no bo level tam chyba z 25 czy któryś. I pieniądze wszystkie poszły ogólnie na jaką tam naczepę i na takie inne tego typu pierdoły, bo ja sobie zresetowałem w ogóle licznik, nie? Na tym profilu, że po prostu tych pieniędzy odjąłem.
Bo tam było parę milionów, a stwierdziłem, że sobie polecimy takim delikatnym hardcorem i będziemy sobie zarabiać po prostu jeżdżąc. Dobra, przejechałem te Jędrzychowice. Jedziemy dalej, w sumie na pusto, co tam. Sami sobie jesteśmy. O, dziwka. Zatrąbił. Zara Alfons za nami będzie jechał jaką czarną betą i nam ten szyby powybija. Dobra, jesteśmy w okolicach Wschowej. Zajeżdżamy sobie na bodajże Szymek z Bud. Nie zajeżdżamy sobie na Szymek z Bud. Nie ten wjazd. Gdzie ten pedalarz? Pojechał chyba. I zjedz, suka. Teraz zajeżdżamy sobie na Szymek z Bud. Zobaczymy, co tu ciekawego będą dla nas mieli. Mam nadzieję, że tutaj stąd będę mógł pobrać towar, bo w zasadzie wpadłem tutaj tak z partyzanta, nie sprawdzając tego wcześniej na mapie. Także no zobaczymy, ale chyba jo, chyba ogólnie pod wywrotę tutaj jest towar do pobrania. Delikatnie muszę sobie przybliżyć mapę, bo... Aha, tutaj jest znacznik, dobra. No sobie zrobiłem takie znaczniki, kurde, żeby ich nie było widać za bardzo i... Dobra, palm światła i lecim z budowy u Szymona, czyli z Szymek z Bud. Jedziemy do Święciechowej, Święciechowy, nie wiem. W każdym razie mamy przed sobą <clears throat> godzinę 35 drogi. Także trzeba lecieć. Ogólnie to ja miałem kiedyś swój kanał taki jeszcze inny, powiedzmy taki bardziej ogólny na YouTubie. I też tam nagrywałem właśnie z kamerą, ale to się człowiek wstydził. To miał tam jakieś kurde opory przed tym, przed pokazaniem swojego ryjca i w ogóle, a teraz to w zasadzie mam wszystko w dupie.
Skręć w prawo.
Także wbijamy się na główną dróżkę z budowy od Szymona i jedziemy sobie elegancko. W ogóle jeszcze gadałem na tamtym materiale, co mi się popsuł dźwięk o Master Trucku.
Pierwszy zjazd.
Bo wróciłem z Master Trucka, w zasadzie to już tydzień minął od niego, bo kiedy to nagrywam, to jest piątek. No i w sumie to powiem wam szczerze, że byłem w 2017 roku i podobało mi się Bardziej. Dużo bardziej mi się podobało w roku 2017 niż w 2023. Uważam, że był tam po prostu za duży syf.
Skręć w prawo.
Nie chodzi ogólnie o ciężarówki czy tam o ten, tylko po prostu o zachowanie ludzi. To zachowanie to jednak takie jakby ludzie w ogóle, nie wiem, ze smyczy spuszczeni, takie bydło, kurde, nie potrafią się zachować, kleją na umór, a z tego co mi się, kurde, kojarzy, no to w 2017 to tak nie było. No wiadomo, że ludzie to lubią sobie wypić i w ogóle, ale teraz porównanie obecnego roku z 2017 to w ogóle przepaść. W 2017 się jakoś nie bałem, żeby, nie wiem, auto otwarte zostawić albo namiot czy coś na tym polu namiotowym, a teraz nie ma opcji. Fura zamknięta, namiot zamknięty i nie wiem, ci ludzie w ogóle jak dzikusy się tam zachowywały. Łażą nawaleni, kurde.
Last good night, picture of you. I
Masakra. Ogólnie no klimat fajny, tak wiadomo, bo człowieka jednak ciągnie jakoś do tych ciężarówek, mimo tego, że nie mam kwita.
wiadomości Radia Złote. No i
Nie jeżdżę ciężarówkami na żywo, no tyle co po placu, co tam wiadomo robimy.
do zakręcania
A tak to nie, nie?
Dlaczego?
Ale to tak jakoś zawsze człowieka, kurde, ciągnęło.
Już za moment.
Ja się nie zatrzymam przecież, panie Jacku! Dobra, ledwo wyrobiłem, ale zostawiłem pół drogi. Co oni tu chcą ode mnie? Kontrola wagi. No i okej jest, kurde, po co mnie tu ciągacie? A teraz muszę jakieś dzikie manewry <clears throat> na drodze wykonywać. No, także tak jak powiedziałem, ludzie spuszczeni jak ze smyczy, byleby się nawalić, naćpać i robić, kurde, nie wiadomo jakie burdy. Czyli standardowa Polska w zasadzie, no to nie ma się co tam oszukiwać. Z pewnością był to ostatni Master Truck, na którym byłem. Bo z tego po prostu no, też zastanawiałem się według opinii wszystkich ludzi, co mi opowiadali, że z roku na rok jest coraz gorzej, no i postanowiłem też poniekąd to sprawdzić i się tam wybrać, no i
Skręć w prawo na rondo.
Gdziekolwiek jest.
dobrze, że nas nie złapali.
Polecamy waszej uwadze wiadomości.
Tak się zastanawiałem jeszcze nad streamowaniem w ogóle, żeby na Twitchu jakieś tam ten streamiki sobie eleganckie puszczać, obrotowe, ale zrobiłem w zasadzie ankietę na kanale na YouTubie i stwierdziliście, że Lepiej będzie zostać na YouTubie, więc nie będę się tam tarabanił,
Mandaty za Marsz
W prawo na rozwidleniu.
powiedzmy, tego Twitcha i
właśnie teraz się zaczyna na warszawskim Muranowie.
Następnie zjedź w prawo.
Tłumy tych, którzy
może to i lepiej ogólnie, bo ja tam łączę, to znaczy pobieranie jest ok, ale tam wysyłanie jest na poziomie tam w zasadzie różnym, bo mam ten mobilny internet, także tam różnie około 20 mega jest wysyłania, także ten live to tak Full HD to tak nie chciał przejść za bardzo.
zakładek za niecałe 2 godziny w tym czasie na sporo i komunikacji. Podejrzenie przestępstwa miejscowym przeprowadzili
Pierwszy zjazd.
To trzeba mieć jakiś światłowód albo coś, ale tak jak już kiedyś mówiłem, to
kontrolę intymną. Poseł Bartłomiej Sienkiewicz, Katarzyna Młynarczyk.
Zjedź z ronda.
tym światłowodem u mnie na, kurde, mojej wiosce to jest
Przekroczyli swoje uprawnienia.
Policjanci
raczej średniawo. Ogólnie leży kabel, ale przecież nikt się nie kwapi, żeby go podłączyć.
czynności wobec pani Ja. W Gdańsku idiot
Na razie sobie jeżdżę jeszcze pod naczepą SCS-ową, ale mam tam jakąś starą, nowa trailer, taka firma
powiedział obsłudze portu. Sprawdzone, nic.
Na rondzie
500 zł mandat.
naczep. Ogólnie mam ją przygotowane, powiedzmy, jakby do konwertu, żeby sobie to zrobić, bo ona by idealnie w zasadzie pod tą Scanię pasowała stylistyką i powiedzmy mniej więcej rocznikiem.
W szczycie w Hiszpanii zaczyna
No ale ja ją chyba ogólnie wymodeluję od nowa, bo ona jest z czasów Germana, także
I to dla nas wielka szkoda, bo miło było wziąć prysznic przed powrotem do
jakość pozostawia wiele do życzenia. Ogólnie po nałożeniu AO to jest spoko, ale no jednak
chwilowo to nad jeziorkiem Powodem jest spora MPK szuka kursy z gwarancją zatrudnienia.
wypadałoby to poprawić. Dojeżdżamy do celu. Nie ma miękkiej gry.
Nowy sezon właśnie się zaczyna na boisku w Grodzie.
Pieniądze będą zarobione. I materiał będzie skończony.
Poznań gra z
Ogólnie nagrywam już 25. minutę.
Legia podejmie ŁKS, który wraca do Ekstraklasy po
No wiadomo, ja to będę ciął, no bo żeby to się wam przyjemniej oglądało.
Dla nas mecz, duże wyzwanie, ale
Mam nadzieję taką, że się przyjemnie ogląda.
oprócz ŁKS-u do Ekstraklasy wróci.
Bo no, ja mam świadomość tego, że to może być trochę nudne ogólnie takie oglądanie powiedzmy jednym ciągiem.
Złote przeboje, tylko sprawdzone wiadomości.
Dlatego też to tnę. No i liczę na to, że jest ogólnie lepiej dla was.
Szymon Kępka, zapraszam. Broniący tytułu Raków Częstochowa, Legia Warszawa oraz Lech Poznań to faworyci nowego sezonu
Teraz tak, my się tu musimy ustawić elegancko.
w Grodzisku
Zaczęła grać tu jakaś dziwna muzyczka. Ogólnie nie wiem, czy to w radiu, czy po prostu kończy mi się czas na dostawę tego czegoś, z czym jadę, ale chyba nie.
do Ekstraklasy ŁKS Łódź. Triumfatora kolejnego zwycięstwa w Tour de France. Kolarze wprawdzie wjadą jeszcze jutro na jeden dzień
A może? Nie wiem. Co to za różnica?
w Paryżu. Pewniakiem do zwycięstwa Jonas Vingegaard.
Cofamy.
Ogólnie z taką wywrotą to się dużo lepiej cofa ogólnie, bo jest powiedzmy bardziej zwrotna i
Którzy pracują, powiedzą, no idealnie, to delikatne, nas po twarzy.
lepiej sobie to wymanewrować.
Potem się pojawi chmura, z tej chmury spadnie, podleje trawniki.
Dojechali. Górę gasim.
Jest przyjemnie, dwadzieścia kilka stopni.
Gasiła się? Nie, bo nie kliknąłeś, dzbanie.
Bardzo podobnie.
Światła, ręczny. Także dojechaliśmy na miejsce.
Godzina 18 za
Zaraz będą nas zwalać, a my widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję taką. Także do następnego. Cześć.
słoneczny mikrofon Radia Złote Przeboje.